Tak. O, taka sunia przyszła do mnie na rekonesans przed ewentualnym dłuższym pobytem. Bokserek francuski. No, taki masywny, a przy tym bardzo, no, delikatny. Jesteśmy na pierwszym spacerku. Lady, śliczna dziewczynka kochana. Uwielbiam już ją. Aj, daj, daj, daj. <laughs> No, daj kijka, poczekam. Tak, kijkiem się bawi. Jesteśmy na spacerku. Chodź, lady, chodź. Na razie na lineczce, bo nie możemy ryzykować. Natomiast może potem się odważymy. Na razie nie. Na razie nie. Lady, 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 ona... Oj, drugi piesek przyszedł. No, a skąd ten piesek? O, jaki fajny pudelek. Nawet nie zauważyłem pieska. No widzisz, śliczne pieski. Czarny i biały. Prawie czarny i prawie biały. No to się dzieje. A lady dostała spazmów. No, to mi się najbardziej podoba. To jest taki wyraz niesamowitej radości u psa. O, no super. Takie zgodne, ładnie. Piękne pieski. Cudownie się bawią. No proszę. <laughs> Lady szczęśliwy piesek. A jest u mnie od 2 godzin dopiero. A skąd ten piesek się wziął? Musimy go zlokalizować, właściciela.